Jakiegoś bazylicha. Się zamyka w swoim pokoju, przysięgłby, że beknęła jak szła, ale wnikać już w to nie chcę wcale.
Kamil? Czym ci ta kurtka tak daje?
Niczym.
Babą jakąś perfumami.
Co ty pierdolisz, Anecia?
Kiedy czuję Adidas Spring dezodorant perfumowany.
Jezu, no nie chce mi się o tym gadać.
On od razu do tematu. Się nie spodziewała spraw tak szybkiego obrotu, gdy ją przycisnął. Aż zbiórka cała trysła i notatek pryzma z mikrobiologii czy czegoś tam. I zachwiałaś na krawędzi groźnie butelka Carlo Rossi. Kurwa, Kamil, co ty robisz? Weź tu uważaj. Ej, nie rób, ej. Ej, nie rób, ej. Ej, nie rób, ej.
Nie pytaj się, bo wiedzieć nie chcesz, co wyobrażam sobie. Mi nie podważaj powiek, nie zaglądaj w oczy za głęboko. Zobaczyć możesz to, co się nie śni filozofom.
Ej, weź, ej, co ty sobie myślisz? Ej, weź, ej. Ej, weź, ej. Ej, weź, ej.
Nie pytaj się, bo wiedzieć nie chcesz, co mam na myśli inne ciało zgoła. Gdy twoje gołe ciało międle się łudzisz, że grasz główną rolę. Haha, jesteś na zastępstwie. Może wyszło głupio, ogółem zajęło to mu wszystko ze trzy minuty.
Już? Spytała zawiedziona. Jeszcze miał na sobie kurtkę i buty. Ona nie zdążyła nawet się rozkręcić, a lubiła być głośna, głównie czując, że jej, o, <laughs> współlokatorka wszystkiego słucha, się próbując uczyć na koło nudne. Justa ogólnie patrzyła na Kamila jak na gówno. Nikt jej nie rozumie. Każdy stereotypowo myśli, że jest zwykłym lujem. Nikt nie pyta, co ona czuje. A jeśli na przykład jest im mega w łóżku?
Żeby uświadomić to innym ludziom, przez okno na podwórko wydawała rozkoszy jęki, jak Panasewicz rubiny z hoteli hojną ręką.
A? A?
Także od okna po podwórku wędrowały z kolendą, tratując ciszę popołudni przy sprawach trudnych.
A? A? O? Tak.
Ciszę poobiednią i nocną.
O? O?
Ciche dni małżeństw wieloletnich i rodzin wielodzietnych ciche noce.
U? Tak. Tak. Rób mi to, tak.
Wreszcie wpadały przez uchylone okno Justy do jej pokoju pomalowanego duluksem w odcieniu kiedyś żółty.
O, tak. O, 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 tak.
Um, Hezjod.
Mocniej! Tak!
Hezjod narodził się w Beocji.
Tak! O, tak! O, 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 tak!
Przypuszczenia co do jego narodzin to około osiemset lat przed naszą erą. Prawdopodobnie przynależał do, do, do Aoidów. W jego erze był uznawany za największego poetę po Homerze.
<laughs>
Okej. Trochę się potem rozluźnił, ale też mu się zrobiło pusto. Smutno ze względu na tą Anetę, bo
Potem coś tam opowiadała długo, że przypał ochraniarz nowy miały z niego bekę. Te sushi, co otwarli w food courcie ponoć super.
patrzał się na jej twarz i widział tylko usta błyszczące od błyszczyku, ruszające się szybko.
Ej, ty w ogóle słuchasz, co ja mówię?
Ogólnie była fajną dupą, ale ogarnęła go postkoitalna nuda. Będę spadał.
Jak to?
Nie pytaj, przypał, sorry. Choinkę z siorą musimy złożyć. Przysięgłby, że naprawdę chciał wtedy to zrobić. Aż się wzruszył własnym dobrem. Cały dywan tymi igłami jest upierdolony.
Aneta ma minę, jakby ją kot osrał.
Bo choinka bez tej, bez gleby to tak nie posta.
Dodał przepraszająco, jakby na usprawiedliwienie. Głodny był poza tym.
To akurat była prawda. W lodówce przegląd zrobił. Lesbijskie danio dla lesb? Oh yeah. Poza tym światło i bezglutenowe płyty wiórowe.
Ona na to, że może na sushi, że może...
O Boże, dla niego szczerze, te sushi całe to farmazony. On nie jest po tym najedzony. Się zaczęła kłócić.
Bo ona by się chciała wyprowadzić z Wrzeciona, mieszkać gdzieś więcej w centrum. Ona stąd nie może na imprezę ani do znajomych.
No proszę bardzo, czy on jej broni? Ale ona jedzie już jak nakręcona.
Bo ona zna swoją wartość i się nie da tak instrumentować. Że jej rodzice nawet, że ją wykorzystuje.
Zmywa mu głowę świadomości strumieniem. Potopem, bo już w nim tonie. Nie wie jak dać nogę, a w centrum jest o dziewiątej z gościem umówiony, z kosmetykami od Goga. Więc starym sposobem rozmowę próbuje pokierować na coś, co ją interesuje. Na przykład coś o niej, o jej wyglądzie. O, ładne spodnie. Nowe?
Dotyka tkaniny czy coś w podobie. Zwykle się na to bierze, ale teraz odwraca głowę obrażona.
No Anecia, sorry, mam robotę.
Jaką robotę?
Taką. Zobacz. Już Carlo Rossi przyszedł. Hej.
No, stara, no chociaż łyczek.
Ja nie mogę z tobą zostać. Zostawiam tu mego kaowca.
Chętnie będę twoim towarzyszem aż do końca.
Pogadacie o chłopakach, pogadacie jak jest ciężko.
Ha! Ja też kiedyś w Rossmannie pracowałem, więc dobrze wiem to.
Nie wyglądaj za mną oknem.
Aneta, kompletnie zdziwiona, patrzyła na drzwi obite skajem, które się za nim zamykały. Kroki, trzaśnięcie od klatki drzwiami. Całe życie było tak, że to ona pomiatała facetami. Halo! Kto go rwał w Rossmannie? Się czaił za nią, za proszkami? Ona stała na kolorówce. On tam, że niby coś tam sprawdza.
Może mi pani tu poradzić?
Z czym poradzić?
Mam lekki przypał z tymi, z brwiami. Znaczy się rzęsami. Nie, nie, żarty, nie mam rzęs, nie jestem żadnym pedałem. Chciałem kupić takie te, dla mamy, takie coś do twarzy.
Podkład?
Właśnie.
A jaką mama ma buźkę?
No, jak matka, taką starszą jakby. Kobieta starsza, ze czterdzieści lat ma.
Ale taka bardziej przetłuszczająca się, czy normalna?
Ja wiem. Taka więcej normalna.
Pędzelkiem czy gąbeczką będzie aplikacja? Produkuje się Aneta, będąc profesjonalna, ale czuje na swych piersiach i pośladkach spojrzenie ciężkie i jednoznaczne, także aż ma dreszcze. Dzień później idą na browar i robi mu laskę w bankomacie.
O mamma mia.
Sama nie wie, zazwyczaj taka nie jest, ale słabo robi jej się na to jego spojrzenie, aż ją tak bierze, że nie wie, co się z nią dzieje. I on wie, że jej zależy, dlatego ma w nią wbite. Przychodzi zjarany albo jak ma wypite. Wcześniej zazwyczaj to ją nudzili faceci. Szczerze?
Sì.
Powie realnie. Ma powodzenie. A teraz ona kogoś nuży.
Sì.
Tak ją to oburza, że płakać jej się chce. Uwierzenie w to ciężkie. Wygląda przez okno i próżno jej wzrok tonie we mgle. Się jeszcze walają szampany radzieckie po Sylwestrze. Gówna psie. Śmierdzi powietrze paloną folią. Co za melancholia. Patrzy, jak ma znowu pozaciągane całe nowe rajstopy od stołka. Hybryda jej się łamie, gdy odrywa serduszko Wielkiej Orkiestry Pomocy z lodówki. Na Facebooku tysiąc znajomych. W realu zero. No, oprócz brzydkiej przyjaciółki.
A. Ja.
Ty nie jesteś nawet człowiekiem. Ty jesteś winem głupim.
Zaraz się rzucę z półki.
Przychodzisz do Rossmanna mego ciała.
Buongiorno, principessa.
Przy półkach stajesz, że niby się zastanawiasz, a obserwujesz, czy nie patrzy się ochraniasz.
Ti amo, la bella. Quattro formaggi.
Czymś pomóc? Nie, nie, ja tylko tak.
Punto?
A z półek co się da?
Grande punto.
Podpierdalasz twarz kapturem zasłaniasz. A ja wiem, że mnie upychasz po gaciach. I Rękawach w drzwiach znikasz, a ja jak krzepka rozjebana.
Zostaję sam.
Ej, Aneta, jesteś sama?
No, z twarzy to jeszcze by uszła, ale podbródki, grube uda. Kobieta. Bułka. Bluzka z napisem super, leginsy z dziurą na dupie. Nie super.
To okrutne. Ale przy takiej różnicy w wyglądzie jest trudne obycie swoją przyjaciółką. Do klubu się razem nie bujną, w ślinę nie pójdą, nie zrobią selfie wspólne. Raz w grudniu poszły do pubu. Piwko z sokiem jedne drugie, przysiada się koleś.
Cześć dziewczyny, skąd jesteście? Łukasz.
Lublin jakiś czy Białystok, bo zaciąga, siatka z Saturna, ale trudno, można poprzymulać i tak jest nudno. Ale Justa patrzy już na niego jak na zagadujące do niej w klopie gówno.
I?
Co? I?
No to ja się pytam.
Nie rozumiem.
I koniec. Wracają do domu autobusem, bo nie ma nawet po dwudziestej drugiej. Aneta sprawdza, ile jej nowa fota ma polubień, a ta się patrzy tylko w swoje buty. Jak tam sesja?
Uczę się na koło z...
No bo co z tego, że Kamil nie jest może tak inteligentny? Nie czyta tak książek, jak ma to coś. Taki bzik, że mu się nie da oprzeć. Dość, że ona zna tych tak zwanych mądrych przez duże on, e całkiem dobrze, bo jakiś czas temu była z gościem, co studiował historię, więc wiesz, czym to się wiąże. Z początku było spoko, miał wojskowe spodnie.
Znał teorie różne o Hitlerze, których się nie dowiesz z książek. Że swą śmierć upozorował, a naprawdę żyje teraz w raju podatkowym. Że był impotentem i że miał dziwną narośl na jądrze.
Zaczęła wymiękać.
No bo kiedy będzie coś o niej, o jej wyglądzie?
A ja nie chciałem, żebyś ty myślała, że mi tylko o to.
No co ty, o darmowy kurs drugiej wojny światowej mi chodzi każdej nocy. W końcu jednego wieczoru zaprasza ją wreszcie do pokoju, co go z kolegą wynajmuje w bloku na potoku, gdzie północy, zielony z wysiłku, muci ją jak worek, gramoli się, mozoli, coś tam rzeźbi w jej ciele, jakby z masy solnej lepił anioły.
No co ty?
Ona skarpetkę widzi na stole, dojść w ogóle nie może. Musi sobie wyobrażać takie rzeczy, że najgorzej. Nawet tego nie powie.
No powiedz.
<laughs> Nie, nie powiem, nie mogę. Że jakieś obleśne stare dziady ją robią, jakieś Araby gwałcą ją zbiorowo. Brzmi chorze, ale takie rzeczy randomowo przychodzą jej do głowy. Plis, nie mówcie Kamilowi. Zresztą Ten nowy ochraniarz też się robi czerwony, jak ją widzi. I ona to wie. Może powie tak. Inni ludzie się na nią gapią. Zawsze coś takiego w sobie miała. Zwłaszcza faceci. Nie tylko młodsi, też starsi, też zresztą kobiety. Jak jedzie metro, tak samo dzieci. Zmotoryzowani i piesi, wdowy, sieroty. <laughs> Zawsze tak miała. Nie ukrywała nawet, że miała być do top model. Ale to już jej wiele osób mówiło, że tam jest wszystko ustawione.
Ej, sorry, a mogłabyś nie zamykać, bo ja mam klaustrofobię i nie...
No to właśnie jak najwięcej powinnaś przebywać w takich pomieszczeniach, żeby to przepalić. A tak w ogóle to wiesz? Powiedz, jak to tam z tobą jest? Ty jesteś... Masz chłopaka?
Tak.
A jak ma na imię?
Grzesiek.
No to pokaż go jakieś zdjęcia.
Y, on nie jest na fejsie.
Czemu?
Nie wiem, nie chcę?
Wysoki?
Tak, y, względnie.
Blondyn, ciemny?
Tak. Y, więcej średni.
A dobry jest?
<laughs> Dobry. No, dobry.
<laughs> Ale nie w sensie, czy dokarmia ptaszki w lesie, tylko czy wiesz, nie?
<laughs> Nie.
Dobrze robi minetę? Chyba całkiem nieźle, bo się czerwienisz, błehehe. Denerwujesz się?
Nie.
To czemu się tak trzęsiesz?
Nie wiem.
Czego nie wiesz? Spokojnie sobie rozmawiamy przecież.
Tak, pewnie.
Jak przyjaciółki.
Tak.
Miałaś kiedyś przyjaciółkę?
Tak.
To może nie wiesz, ale <laughs> jak się jest przyjaciółkami, to się rozmawia. Mówi różne rzeczy szczerze. Jak się rozmawia, to się mówi. Słyszałaś o takiej rzeczy? Ja jebie! Zaraz chuj ją strzeli! Z jakiej innej ona jest planety? Mają od podstaw uczyć? Robić jej kurs bycia człowiekiem? Uff. A mówił ci ktoś, że nie powinnaś tak się czesać? To nie jest fryzura dla ciebie. Wyglądasz jak ta od Shreka żona, ta Fiona, ja jebie. A Justa nagle w bek i beczy.